Siema, z tej strony Dawid i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Saints Row 2. Robimy kolejną misję dla bractwa. Zmieniliśmy imidż naszej postaci, jest w kolorze Saintsów.
Sorry.
No problem, I got it.
Watch out!
Jesus Christ, are you trying to get killed?
Look, I'm sorry.
I don't have time for this. Sorry about that, baby. I almost dented my car on a hippie chick.
Hey, I'm not a hippie.
Marrow, I'm fine. Look, I gotta go. I'm about to make the deposit. Sweetie, let me worry about the money. We'll have enough to cover the shipment, and once that comes in, the Saints won't have a chance in hell.
Yo, Shaundi, we're gonna hack or what?
Hey, boss.
Shaundi, I'm watching Bobby and Amber. Can it wait?
Not really.
What's up?
Maro's girlfriend just walked into the bank with a suitcase full of money.
I'll be right over.
Sometimes I need to kill people. Does that make me a bad person?
Dobra, czyli czas ich skasować. Będziemy chcieli się pozbyć dziwki, czy to panienki i tego Morello. Cholera wie, co ona mu tam robi. Ale gość raczej zadowolony nie będzie. Oż ty w dupę. Dobra, jesteśmy na miejscu. To jest właśnie bryka tej, że tak powiem. Wiem, że można ją jakoś zdobyć, ale cholera wie jak. Nigdy nie zagłębiałem się w to jak to ją zdobyć. Ale wiem, że można ją jakoś zdobyć. Widziałem gdzieś ktoś tam na sejwie miał... Dobra.
Let go! Man, that feels good.
Ktoś jeszcze będzie fikał.
There's no way out of here. Just give up.
Zdychać. Dobra, trzeba zawziąć sobie troszeczkę amunicji od nich. O, padł. Pójdziemy sobie tędy.
Nie, myślałem, że nie ma. Myślałem, że tu jakiś kolo będzie, ale raczej nie było. Okej. Dobra, dobra, idź, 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 idź. Dobra, wyłącz alarm.
All right, Jessica, you're gonna turn off that alarm.
Yeah? How am I gonna do that?
Hit the off button.
Idź, zdziro jedna. Za łeb i idziemy. Chujnia, normalnie chujnia. Wypierdalaj, dupku.
I don't want to brag, but damn, I'm good.
Dobra, tu zyskamy właśnie nową broń. Są to karabin maszynowy. Dobra, tamtych trzeba też położyć spać. Teraz tych dwóch, żeby nas od tyłu nie zaszli. Nie uciekaj, ja i tak cię znajdę. Okej. No, czyli mamy, że tak powiem... To mnie zawsze ciekawiło, kurwa. Jak ona jest w stanie trzymać tak karabin maszynowy? Dobra. O, widać, że tutaj SWAT przyjechał, także... Dobra. Rozgromiliśmy, pozbędziemy się panienki Morello, potem samego Morello, czy jego tam... Nie, najpierw będzie chyba jego łódź, a potem on sam. No dobra, jedziemy. Holy shit, ale panienka się drze. Nie drzyj się, za chwilę i tak będziesz trupem. I jest tacy. Wiem, że można zdobyć niektóre auta, ale po prostu to chyba się kończy nieudaniem misji. Ale no cóż. Trzeba pewnie wiedzieć, jak to zdobyć jeszcze oprócz tego.
Także tak. Dobra, tędy. Tu. I zaraz będziemy na miejscu. Ty gnido jebana, wjechałeś we mnie. Oj, to coś można też zdobyć. Tego Monster Trucka. Szkoda, że potem on ginie po prostu.
I'm gonna kill you right here, right now.
No, you're not.
What's this?
Do me a favor. When you check the trunk, just remember you should have offered me something better than 20%.
Uuu, nie fajnie, nie fajnie. Korzystna pomyłka w banku. No dobra. Ósma dzielnica jest nasza. Najpierw rozwalimy Morello, potem będziemy rozwalać całą resztę tej zgrai. O choinka. Tu jest forteca. Fortecę to może na końcu sobie zostawimy. A najpierw same misje na razie ich rozgromimy. No nieważne. W każdym bądź razie kończymy odcinek i do zobaczenia w następnym odcinku, bo nie mam pojęcia, ile jestem w stanie jeszcze nagrywać. Bo coś czuję, że zaczyna mi się gra klatkować. Także no to do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć.